Cześć, ja jestem Michał i witam was na kanale Po prostu Klocki, a to kolejny haul klockowy, czyli seria, w której pokazuję wam moje Lego zakupy. Na samym początku mamy coś niezwiązanego z zakupami, przynajmniej moimi, ponieważ widzicie tutaj karty, między innymi karty, które miały trafić do paczki na WOŚP, to o czym was tam informowałem w jednym z materiałów. Jednakże niestety tak się nie stało, a to dlatego, że osoba, która wygrała tą licytację za niemałą kwotę, bo prawie 380 zł, tam bez 2 zł, niestety nie zapłaciła. Zamówienie zostało wczoraj anulowane przez Allegro. Wczoraj, kiedy to nagrywam, czyli dla Was to już jakiś tydzień, półtora tygodnia temu. No niestety, nic z tym niestety nie mogę zrobić. Szkoda, naprawdę szkoda, ale może za rok uda się coś jeszcze na WOŚP zostawić, a te karty może trafią na jakiś konkurs, zobaczę. Przy okazji możecie napisać w komentarzach, co wy robicie z kartami Lego, zbieracie, otwieracie, czy tak jak ja trzymacie na jakieś okazje nieotwierane, ale tak czy siak przejdźmy sobie do otwarcia paczek. Jak widzicie, dotarło do mnie troszkę paczuszek, gdyż są tutaj aż 4 kartony. Od takich tutaj malusieńkich po takie naprawdę wielkie, więc myślę, że otwieranie możemy zacząć po prostu od najmniejszej do największej paczki, dlatego pozostałe 3 ściągam i przejdźmy do otwarcia tej małej paczki. Powiem wam szczerze, że ta mała paczka jest naprawdę nietypowo zapakowana, nawet nie wiem, czy jest to jakiś kartonik, czy jest to po prostu taki blok taśmy owinięty kartką papieru, na której była etykieta, którą pozwoliłem sobie po prostu przed nagraniem ściągnąć. Naprawdę opakowanie tego jest troszeczkę nietypowe, a ta paczka pochodzi z Vinted, a tam właśnie najczęściej takie nietypowe opakowania się zdarzają, przynajmniej z tego co słyszałem. Chociaż teraz no mogę też powiedzieć, że chyba z własnego doświadczenia też już to wiem. Tutaj chyba jednak jakiś kartonik jest, ale powiem wam szczerze, że nie do końca wiem, jak jest to zabrać, więc chyba zrobimy sobie przyspieszone tempo. Nawet nie zauważyłem, podczas timelapsa walnąłem troszkę w telefon, przez co troszkę się zmienił kadr. A mamy tutaj taki oto model, już część z Was może go poznaje. Chyba wszystkie elementy wyjąłem. Tutaj mamy również instrukcję. Zaraz Wam dokładnie pokażę, co to jest za model. Pochodzi on z Lego Batman Movie. Był to ekskluzyw dla Toys R Usa.
To było dokładnie jakaś taka akcja, że budowało się go w sklepach, nie był on do kupienia, tylko dostawało się go za darmo. A jest to taki mini Batmobil, tak jakby przerobione autko Emmeta na Batmobil. Jak wiecie, autka Emmeta zbieram, więc naprawdę się cieszę, że udało mi się zdobyć ten unikatowy samochodzik Emmeta a la Batmobil. Dodatkowo z oryginalną instrukcją, co jest naprawdę, no chyba dosyć unikatem, mogę tak powiedzieć. Przynajmniej ja się wcześniej nie spotkałem, ktoś sprzedawał ten model z instrukcją, a zapłaciłem za niego tylko 25 zł, więc uważam, że jest to naprawdę przyzwoita cena. Cały model powinien wyglądać mniej więcej tak. Tutaj widzę, że troszeczkę źle to poskładałem, też chyba tam paru, dwóch, trzech klocków brakuje, ale nie jest to większym problemem, gdyż mi najbardziej, szczerze powiedziawszy, zależało na instrukcji, gdyż model nie zawiera jakichś żadnych unikatowych części, także naprawdę się cieszę, że udało mi się to zdobyć. To teraz możemy już przejść do drugiej, nieco większej paczki, której zawartość również pochodzi z Vinted i która również zawiera coś takiego, myślę, że mogę powiedzieć już unikatowego jak na obecne czasy, gdyż za to również zapłaciłem 25 zł, podobnie jak za zawartość poprzedniej paczki, co jest naprawdę wręcz rewelacyjną ceną. Tutaj już chyba wszystko, co trzeba, przeciąłem, tak jest. Także możemy dostać się do zawartości. Jest tutaj nowy, nieotwierany zestaw Lego City, już naprawdę archiwalny. Widzę, że paczka jest naprawdę super zabezpieczona, o co się troszeczkę obawiałem. A jest to zestawik 7741, helikopter policyjny. Gdyby wyszedł on w tym roku, zapewne bym go nie kupił, ale kupiłem go na okazyjną cenę 25 zł za nowy, oryginalnie zamknięty zestaw, co jest naprawdę genialną okazją. Jestem naprawdę zachwycony, że udało mi się go zakupić jeszcze w takiej cenie, to tym bardziej. Pora na trzecią, przedostatnią, nie w tym odcinku, ale spośród paczek, które odebrałem w dniu dzisiejszym. Mamy tutaj paczkę z Lego Shopu, co już się pewnie domyśliliście po sposobie pakowania. Jak pamiętacie, w poprzednim haulu klockowym kupiłem modulara, za co dostałem troszkę punktów VIP, przez co mogłem je sobie wymienić na jeden bardzo ciekawy gratis, który dostępny do wymiany był już od Black Friday 2021, czyli no w zasadzie to ponad 3 miesiące, a ja chciałem go od samego początku, ale po prostu brakowało mi punktów VIP. Natomiast po zakupie modulara w końcu było mnie na niego stać. Już pewnie wiecie, co to za gratis. Jest to stary aparat. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że udało mi się go zdobyć, bo tak jak mówię, od listopada tylko czekałem, aż będę miał punkty VIP, żeby sobie go odebrać.
A żeby złożyć zamówienie, musiałem coś kupić, więc kupiłem nowość na luty, czyli BrickHeadz baza Astrala z Toy Story. Również bym go chciał zakupić, jednakże wiadomo, nie dobierałem nic do darmowej dostawy, po prostu jest to chyba pierwsza paczka z Lego Shopu, nie licząc pojedynczych zamówień na elementy, w której po prostu zapłaciłem 25 zł za dostawę, ale po prostu już tak bardzo chciałem osiągnąć ten aparat, że nie mogłem się doczekać. Pomimo tego, że zarówno karton, jak i taśma, w której jest zapakowana ta paczka, pochodzą z Amazona, to ta paczka nie została przeze mnie zakupiona na Amazonie, a na OLX-ie, jednakże fajnie tutaj sprzedający użył ponownie materiałów wysyłkowych, jest to oczywiście na plus. A znajduje się tutaj zestawik już wycofany, który pochodzi z LEGO Speed Champions, to już i tak mogę wam powiedzieć, bo za chwilę się sami o tym przekonacie. Z roku 2020, czyli jest to Speed Champions 8-studowy. I jak już może połączyliście fakty, jest tylko jeden zestaw, którego nie mam, a właściwie to już go mam, bo właśnie go otwieram, który pochodzi z LEGO Speed Champions z roku 2020, a którego ja właśnie nie posiadam. Tutaj wyciągam zabezpieczenia paczki, aby wam już pokazać zawartość. Przepraszam, że tego teraz nie widzicie, ale pudełko jest po prostu za duże, abym to wam pokazał. Ok, mamy już ten wspaniały zestawik. Tutaj ściągam folię belkową, może wrzucę ten karton na dół. A jest to zestaw 76898, dwa Jaguary, Jaguar z Formuły E oraz jakiś taki chyba bardziej SUV, ale też samochód sportowy, no bo jest to seria Speed Champions. Naprawdę jestem zadowolony, zapłaciłem za ten zestaw 200 zł, co jak na to, że jest on już wycofany, jest naprawdę bardzo dobrą ceną. Dodatkowo pudełko jest w stanie idealnym, co akurat w wypadku tej serii w przeszłości może mieć jakieś znaczenie, ale i tak nie planuję tych zestawów sprzedawać, tylko je sobie zbudować. W tej kopercie znajduje się mój zakup za 10 zł na Vinted. Jest to jedna figureczka, a konkretniej figurka z logiem T-Mobile'u. Jest to figurka rowerzysty, jest ona w naprawdę dobrym stanie. Cieszę się, że udało mi się zakupić, gdyż po prostu ona mi się podobała. I jak widzicie, mam teraz tutaj przed sobą taki oto malutki naprawdę kartonik, który pochodzi z Vinted. Jak może pamiętacie, jakiś czas temu zakupiłem sobie nową nieotwieraną wywrotkę Lego City z 2009 roku z uszkodzonym pudełkiem.
No to teraz udało mi się również na Vinted, podobnie jak wywrotkę, wyhaczyć do kompletu koparkę 7630. Również jest ona nowa i nieotwierana i również posiada zniszczone pudełko. Chociaż to pudełko już jest w naprawdę dość makabrycznym stanie. Nie to co od wywrotki, to od wywrotki jeszcze jako tako wyglądało, ale za naprawdę okazyjną cenę 60 zł i tak uważam, że było warto, gdyż zestaw jest naprawdę fajny i będzie, myślę, genialnie się prezentował razem z wywrotką, ale to pewnie dokładniej omówimy sobie podczas recenzji, która myślę, że za niedługo powinna się pojawić, gdyż za chwilę dosłownie otwieram ten zestawik i go sobie buduję, bo tak on mi się po prostu podoba. Dodatkowo chcę po prostu na żywo go zobaczyć, jak będzie wyglądał koło wywrotki. Ale dosyć już gadania o tym, przejdźmy dalej. Ostatnia paczka w tym filmiku pochodzi z Bricklinka, a jak Bricklink, no to są to elementy, gdyż tam najczęściej właśnie kupuje się elemenciki. Oczywiście można też tam kupić zestawy, figurki, instrukcje, właściwie wszystko, co tylko ma na sobie logo Lego. Także to akurat nie jest takie oczywiste, ale zazwyczaj jednak kupuje się tam elementy. Ja zamówiłem sobie tylko dwa rodzaje elementów, tego 200 sztuk, drugiego 50. Aż tak dużo to nie zamówiłem. Mamy tutaj tile 1 na 2 w kolorze Dark Bluish Grey oraz Light Bluish Grey. Dark Bluish Grey jest 200 sztuk, a Light Bluish Grey 50 sztuk. Także razem daje to 250. Przydadzą mi się one oczywiście do miasta. Tutaj widzę jeszcze jakieś takie wypełnienie. Swoją drogą naprawdę ciekawie sprzedawca to zapakował w taki ekologiczny worek pochodzący z zestawu Lego. Naprawdę spoko pomysł. I jeszcze tak na koniec pokażę Wam jedną figureczkę, którą sobie zakupiłem. Zakupiłem ją za 17 zł w Auchan. Mamy tutaj tego to takiego leśnego jakby chłopca. Udało mi się go sobie wymacać. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. No i cześć!